Kochani, kochani!
Dziękujemy, że byliście z nami w trzecim sezonie.
Było nam naprawdę miło.
Było dużo emocji.
No jeden.
Jezus!
O co ci chodzi? O co mi chodzi? Odpiernicz się od mojej żony, rozumiesz?
Wojtek, oszalałeś!
Ja?
Dużo wrażeń.
Kochani, <laughs> zrobiłam furorę.
To był w końcu festiwal nalewek czy pokaz mody?
Ach, Oskarku, no dobrze, dobrze. No więc pigułówka zrobiła furorę.
A teraz czwarty sezon!
zapraszamy na